Panie prezesie, idzie zima, więc pytanie o kwestie aprowizacyjne. Popyt na gaz rośnie, tak szybko, że na świecie zaczyna brakować surowca. Stany magazynowe gazu ziemnego w Europie są niskie, na pewno niższe niż rok temu o tej samej porze. Jak jest w Polsce? Czy możemy się czuć bezpiecznie?
Pani redaktor, z całą pewnością możemy czuć się bezpiecznie. Stan wypełnienia magazynów gazu w Polsce na połowę września to dziewięćdziesiąt sześć procent. Zresztą te dane można sprawdzać na stronie naszej spółki magazynowej Gas Storage Poland. Gorzej nieco jest w Europie Zachodniej. Tam rzeczywiście sytuacja jest taka, że poziom wypełnienia na koniec ubiegłego miesiąca to około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, podczas kiedy na przykład w ubiegłym roku ten, ten poziom sięgał około dziewięćdziesięciu procent. No, wpływ na to ma oczywiście wiele czynników, między innymi odbudowujący się popyt po pandemii, czyli dosyć, można powiedzieć, takie pobudzenie, pobudzenie gospodarcze, które wymaga zwiększonych dostaw gazu w stosunku na przykład do ubiegłorocznych. Rzeczywiście ten mniejszy, mniejszy poziom zapełnienia magazynów wyjściowy. No i też takie, można powiedzieć, no niestety regulowanie podaży przez Gazprom, który rzeczywiście wpływa na tą podaż, jak i na cenę gazu.
Zupełnie rekordowe ceny gazu na rynkach światowych. Czy to jest ten mechanizm, w którym zwiększa się popyt, a więc zwiększa się i cena? Czy to tylko o to chodzi? Co kształtuje cenę gazu na rynkach europejskich?
Czy cenę gazu z całą pewnością kształtuje relacja popytu do, i, i podaży. Natomiast, natomiast tu jest wiele czynników. Pierwszy to um, poziom wypełnienia magazynów, o którym wspomnieliśmy, zwiększone zapotrzebowanie, ale także um, dosyć duży popyt w Azji, który, um, zwłaszcza na L N G, który też powoduje mniejsze dostawy skroplonego gazu ziemnego na rynek europejski. No i wreszcie polityka podażowa no, głównego dostawcy gazu na rynek europejski z kierunku wschodniego, czyli właśnie Gazpromu.
Czy ta tendencja się ma szansę zatrzymać? Czy taniej to już po prostu było?
Chciałbym mieć dar jasnowidzenia, oczywiście takiego nie posiadam, ale mamy zespoły świetnych analityków, którzy prognozują, że te wzrosty cen gazu ziemnego utrzymają się jeszcze do końca pierwszego kwartału przyszłego roku. Potem ze względu na przede wszystkim z-, zmniejszony popyt powinniśmy mieć do czynienia z, z obniżeniem cen gazu. Rzeczywiście ceny wzrosły bardzo istotnie. Kwotowania na ostatni kwartał, czwarty kwartał ubiegłego roku w okolicach siedemdziesięciu złotych za megawattogodzinę. Mówimy o cenie gazu na towarowej giełdzie energii versus notowania na czwarty kwartał bieżącego roku sięgające dwustu siedemdziesięciu pięciu złotych za megawattogodzinę, no to wzrost blisko czterokrotny. To oczywiście powoduje także wzrost dla odbiorców końcowych. Staramy się, żeby w jak najmniejszym stopniu dotykał on konsumentów. Tutaj także prezes U R E czuwa nad tym, żeby te wzrosty, zwłaszcza dla konsumentów, nie były istotne, no ale przy takiej dużej różnicy cenowej musimy liczyć się z pewną podwyżką cen gazu dla odbiorcy końcowego. Oczywiście to jest tak, że w przypadku, gdy sytuacja rynkowa na to pozwala, to taryfa może również ulegać obniżeniu. Tak się działo na przestrzeni ostatnich pięciu lat siedem, siedem, siedem razy, że, że, że ceny także ulegały obniżeniu. Także krótko mówiąc, liczymy na to, że kiedy ceny w przyszłym roku spadną, a taryfa jest ustalana na, na dłuższe okresy, no to ta cena, cena gazu dla odbiorcy będzie w pewnym sensie spłaszczona.
dziesiątego września Gazprom poinformował o ukończeniu Nord Stream dwa. Teraz się rozpoczyna czteromiesięczny proces certyfikacji. Pytanie o scenariusze, ten optymistyczny i pesymistyczny dla Polski, z punktu widzenia Polski.
Postępowanie certyfikacyjne Nord Stream dwa to tak naprawdę sprawa, w której gra się toczy o to, czy, czy operator tego gazociągu, będący równocześnie jego właścicielem, będzie miał uprzywilejowaną pozycję na europejskim rynku gazu. Wariant optymistyczny oczywiście jest taki, że no, ta zasada solidarności energetycznej będzie, weźmie górę, będzie stosowana konsekwentnie i przez organy krajowe, w tym przypadku niemieckie, i przez instytucje unijne, czyli zapewniony będzie dostęp podmiotów trzecich do tego gazociągu, rozdzielenie operatora od właściciela, dostawcy gazu, czy wreszcie transparentne ustalanie taryf co do, co do przesyłu przez ten gazociąg. To są wszystko kwestie, które podnosimy, angażując się w to postępowanie certyfikacyjne. No, wariant pesymistyczny to jest taki wariant, w którym mogłoby się okazać, że zasada solidarności energetycznej istnieje tylko na papierze, ale wierzymy w siłę naszych argumentów i w stosowanie prawa konsekwentne przez instytucje krajowe i unijne.
Kiedy możemy spodziewać się jakichś rozstrzygnięć w tej sprawie?
Postępowanie powinno trwać około czterech miesięcy.
Komisja Europejska coraz głośniej mówi o wykorzystaniu gazu jako paliwa przejściowego. Część analityków przewiduje, że po dwa tysiące trzydziestym roku gaz może być troszeczkę nacenzurowanym, troszeczkę jak w tej chwili węgiel. Pytanie o strategię Polski w momencie, kiedy okazałoby się, że odchodzimy od gazu, troszeczkę tak jak w tej chwili od węgla.
Polityka energetyczna Polski do dwa tysiące czterdziestego roku zakłada taką rolę gazu jako paliwa przejściowego. Taką też rozum-, tak też my ją rozumiemy i, i, i akceptujemy. Z tym, że ten gaz pozostanie z nami w, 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 w mojej ocenie przez najbliższych kilka dekad, nie tylko do dwa tysiące trzydziestego roku. Nawet Międzynarodowa Agencja Energii szacuje, że w dwa tysiące trzydziestym roku to zapotrzebowanie na gaz będzie jedynie o osiem procent niższe w Europie niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Proszę pamiętać, że wiele krajów Europy Zachodniej, wiele krajów Unii jest w większym stopniu uzależniona od gazu niż Polska. Bardzo dużym konsumentem są chociażby Niemcy, którzy zużywają go czterokrotnie więcej niż, niż, niż my. Ich, ich energetyka jest oparta w trzydziestu procentach, ich miks energetyczny właśnie na gazie. Ciężko sobie wyobrazić, żeby te kraje też z, w tak krótkiej perspektywie od gazu odeszły. To też rozumiejąc jakby odmienną nieco sytuację naszej energetyki od, od tej, z którą mamy do czynienia na Zachodzie, mniejszy udział odnawialnych źródeł energii w miksie. Póki co no, w dużym stopniu stawiamy na tą przejściowość gazu ziemnego rozumianą jako pomost w transformacji, czyli dojścia od węgla do rzeczywiście tych nisko- czy, czy, czy zeroemisyjnych odnawialnych źródeł energii. Ja myślę, że paliwo gazowe jako gwarantujące takie elastyczne, elastyczne dostawy energii na nasz rynek będzie miało, będzie odgrywało istotną rolę w naszym miksie dużo, dużo dłużej.
Pytanie o te perspektywy, zgodnie z którymi zużycie gazu w Polsce może w perspektywie dziesięciu lat wzrosnąć nawet o pięćdziesiąt procent. Czy będziemy na to przygotowani infrastrukturalnie na przykład?
Oczywiście infrastruktura to przede wszystkim Gaz System. To ta spółka realizuje połączenia infrastrukturalne na nasz obszar, natomiast my jakby handlowo zabezpieczamy dostawy gazu do Polski. Oczywiście w Baltic Pipe to będziemy się starali w jak największym stopniu zapełnić z własnego, z własnego wydobycia na szelfie norweskim. Ostatnie inwestycje służą temu, żebyśmy w perspektywie najbliższych pięciu sześciu lat dysponowali własnym wolumenem gazu z szelfu norweskiego na poziomie około czterech miliardów metrów sześciennych rocznie. Także to pozwala jakby ze spokojem patrzeć na, na tą sytuację rynku gazu i na bezpieczeństwo dostaw na nasz rynek.